Cześć, witam Was dzisiaj w filmie, w którym będę testowała dla Was nowości kosmetyczne. Trochę się tego nazbierało, więc pomyślałam, że nagram dzisiaj właśnie taki film. Prosiłyście mnie bardzo o to, żebym pokazała Wam tą najnowszą paletę marki Zoeva, tą z matowymi, ciepłymi kolorami. I oczywiście dzisiaj Wam ją będę prezentowała. Trochę mnie poniosło, ale niedawno przyszły do mnie cienie marki Makeup Addiction i właśnie ten piękny fiolet mnie po prostu dzisiaj skusił. I znowu ostatecznie skończyłam jako kolorowy ptak, ale musicie mi wybaczyć, no po prostu nie dało się inaczej. Ale tutaj chciałabym powiedzieć, że jeżeli nie lubicie takich kolorowych makijaży, to oczywiście ten fiolet możecie pominąć i zastąpić go jakimkolwiek cieniem z tej palety Zoevy. Tutaj zostawiam ten makijaż w Waszej wolnej interpretacji, także już bez przedłużania oglądajcie. Zrobimy dzisiaj trochę mocniejsze oko. Pokażę Wam nowość od marki Zoeva i to jest taka paleta matowych cieni. Zrobiła ogromny szał u mnie na Instagramie, byłyście jej bardzo ciekawe, dlatego myślę, że dzisiaj fajnie będzie, jak ją pokażę. Jak widzicie, kolory są ciepłe, bardzo teraz w tym sezonie modne nadal, mimo wszystko. Chociaż mam wrażenie, że już następuje trochę przesyt tych pomarańczy, ale mimo wszystko nadal idziemy w tę stronę raczej tych cieplejszych kolorów. Chociaż przyznaję rację dziewczynom, które ostatnio jakoś tak wypowiadały się u mnie na Instagramie, że przydałaby się też jakaś ładna, mm, zimna paleta. Więc czekamy na nowości, może w tym sezonie coś się wydarzy. W każdym razie dzisiaj myślę, że postawię na coś właśnie takiego mm, uniwersalnego. Zaczynam od nałożenia bazy. Jest to baza ze Smashboxa, która ma minimalizować wygląd ym, porów, więc jak macie problemy z rozszerzonymi porami, to wydaje mi się, że na jakieś takie większe okazje warto sobie aplikować taką bazę w miejsca, gdzie faktycznie mamy tych ym, rozszerzonych porów więcej. Zazwyczaj to jest po prostu strefa T, czyli czoło, tutaj płatki nosa i, i ta strefa tutaj też na policzkach. Zobaczymy, jak ona się mm, polubi, ta baza z podkładem, który będę nakładała. Podkład jest totalnie nowością dla mnie, e, ale wydał mi się interesujący, dlatego dzisiaj go z Wami przetestuję. W każdym razie baza jest zdecydowanie z silikonem albo z jakąś pochodną, bo się ślizga. No i to też ma zadanie po prostu wypełnić te Luki jakby w skórze, które są widoczne przez nasze pory. Słuchajcie, ponieważ zauważyłam, że te cienie lubią się osypywać, są dość suche takie w konsystencji, ale przez to też takie naprawdę fajnie napigmentowane, to nałożę podkład na końcu, a zacznę makijaż od makijażu oka, czyli zaczynamy od tej metody odwróconej. Jedziemy. Żadnej nowej bazy pod cienie nie mam, więc pojedziemy klasycznie i to jest baza z Urban Decay. Ja ją bardzo lubię, ona się świetnie sprawdza. Lubię ją za to przede wszystkim, że ona, zobaczcie, daje od razu kolor, zrobi Wam robotę. Ona, zobaczcie, pięknie zakryje naczynka. Można tak naprawdę dołożyć tylko jakiegoś ciemniejszego cienia w zewnętrznym kąciku i będziecie miały już makijaż dzienny z głowy. A ta baza e, ogólnie będzie fajnie bardzo przytrzymywała cienie, zwiększa pigmentację zdecydowanie. Ja zawsze mówię, że dobra baza i nawet słabe cienie i macie piękny makijaż. Nałożę sobie cielisty cień pacynką na całą powiekę. Ja lubię zacząć od um, wymatowienia powieki, żeby mi się wszystko dobrze blendowało, rozcierało. To właśnie lubię stworzyć sobie taką suchą warstwę pod cienie kolejne. Powiem Wam, że malowanie oczu w soczewkach to jest jakaś masakra, ale bez soczewek jestem ślepa, więc nie mam wyjścia. Wezmę teraz ten puchaty, duży pędzelek M-Brush, to jest zero pięć e, i tym słomkowym, takim matowym kolorem stworzę sobie tutaj w załamaniu taki delikatny światłocień. Myślę, że pomarańcz ładnie w ten kolor jest w stanie się mm, przemienić, jakby przejść. Dlatego taką bardzo subtelną mgiełkę koloru sobie tutaj w załamaniu powieki aplikuję. Ruch tak jak wycieraczki, po prostu przeciągamy pędzelek. Jeżeli pędzel jest dobry, jeżeli pędzel jest e, porządny i ma solidne włosie, takie puszyste, delikatne, to on zrobi nam naprawdę robotę. Wystarczy dosłownie sobie przesuwać tym pędzlem. Pędzel czuje jakby, gdzie ma sobie tutaj dojść. Będzie się poruszał po prostu w tym miejscu, gdzie kończy się gałka oczna, więc naprawdę ten krok jest najłatwiejszy i tak naprawdę on wystarcza Wam do zrobienia makijażu dziennego, bo wystarczy Wam autentycznie taka warstwa um, ciemniejszego koloru na jakimś jasnym cieniu i macie pięknie zaznaczone oko. Taka zabawa właśnie z tym światłocieniem jest szczególnie istotna dla kobiet, które mają opadające kąciki oka i chcą stworzyć właśnie optycznie wrażenie bardziej otwartego oka. Ok, teraz biorę sobie czysty pędzelek i to jest zero sześć chyba i rozcieram granice tych cieni, w sumie tego cienia, bo jest jeden. Dokładam sobie stopniowo tego koloru Im bliżej gałki ocznej, tak naprawdę im bliżej rzęs, tym mogę sobie zwiększać intensywność tego koloru. Chodzi o to po prostu, żeby e, jakby bliżej brwi kolor nam ładnie przechodził w kolor skóry. Ok, teraz biorę ten właśnie piękny, soczysty pomarańcz i nakładam go płaskim pędzelkiem na środek powieki i na tą część ruchomą powieki, słuchajcie. Na razie się jeszcze nie przejmuję, nic tutaj nie chcę rozcierać, tym się zajmę za chwilę. Teraz taki delikatny pędzelek, to jest M A C dwieście dwadzieścia jeden i sobie delikatnie rozetrę tutaj tą granicę. Tylko i wyłącznie zewnętrzna krawędź cienia. I nabiorę troszeczkę pomarańczu na ten pędzel i rozcieramy. Jakby zawsze ten pomarańcz będzie się wypierał w czasie blendowania, więc tym się nie przejmuję, że tak niewiele, że tak niewiele tak naprawdę z tego pomarańczu zostało na powiece. To jest standardowa procedura blendowania cieni. I znowu wszystko się pięknie rozciera. Dobra, jak widzicie, dołożyłam już sobie tego pomarańczu, wszystko jest rozblendowane i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz jeszcze dołożę sobie ciemniejszego brązu tutaj w zewnętrznym kąciku, bo jak widzicie, teraz jest dość śmiesznie i soczyście i raczej tak nie, nie na co dzień, powiedziałabym. Wymieszam sobie ten czarny z paletki, może z tym fioletem. O, i teraz się coś dzieje. Teraz sobie tym fioletem tutaj w załamaniu powieki jeszcze troszkę pracuję. I teraz po dołożeniu tego fioletu jeszcze blenduję krawędzie. Wydaje się to teraz takie duże, ale zobaczycie, że jak dojdą rzęsy i kreska na oku, to, to jakby to zniknie, to wrażenie zniknie. Natomiast co chciałam jeszcze powiedzieć, że przy opadającym kąciku właśnie warto jest wychodzić nieco wyżej z tymi cieniami. Nieco wyżej z tymi cieniami właśnie, żeby tworzyć to wrażenie otwartej powieki. Dlatego mówię, dla niektórych może to wyglądać dziwnie, że jest ten makijaż tak wysoko, ale no przy opadających kącikach tak powinno być. Wiecie co, myślę, że nałożę ten fiolet na całą powiekę, a ten pomarańcz i tak będzie jakby się przebijał yy, jako ta pierwsza warstwa blendowania, więc nałożę sobie fiolet I zrobimy sobie po prostu dzisiaj smoky. Mogę nakładać, słuchajcie, podkład i potem zrobię dolną powiekę. Podkład, którego dzisiaj będę używała, to jest, słuchajcie, Double Wear Nude. E, I to jest, słuchajcie, oczywiście podkład Estee Lauder, ale zobaczcie, jaki ma śmieszny aplikator. I tutaj teraz trzeba, o, właśnie wykręcić. I myślę, że po prostu takim stemplującym ruchem nałożę sobie. Biorę teraz gąbkę Blend It i aplikuję. Zapachem przypomina mi Studio Fixa Maca. Mm, tak, zdecydowanie. Nie ma na pewno takiego krycia jak ten Double Wear klasyczny, bo tamten jest faktycznie niezawodny, jeżeli chodzi o krycie. Mm, to jest podkład rozświetlający. Zaraz Wam jeszcze przeczytam z opakowania, co tutaj producent pisze. Rozświetlający podkład z aplikatorem. Wygląda bardzo ładnie. Faktycznie jest rozświetlający, więc myślę, że nie jest to opcja dla dziewczyn z tłustą skórą, ale wygląda zdrowo, więc myślę, że y, dla tych z Was, które potrzebują trochę krycia, a szukają podkładu do cery suchej, to może się to fajnie sprawdzić. Z jednej strony już jest, jak widzicie, on odbija światło, więc zdecydowanie jest podkładem rozświetlającym. Nie ma żadnego S P F, więc y, nie będzie na pewno bielił skóry na zdjęciach. Może być fajny gdzieś na jakieś okazje, gdzie jesteśmy fotografowane. Mówię tu na przykład o ślubie, weselu, tego typu historiach. I będę używać tego dziwnego mm, przyrządu <laughs> Silly Sponge, e, którą wyprodukowała marka Blend It. I to jest właśnie takie dziwne coś, czym można właśnie wklepać podkład i przy okazji jakby nie zużywać jego tak dużo jak na przykład przy gąbce, które no mimo wszystko troszeczkę podkładu będą pochłaniać. E, używałam jej już dwa razy chyba. Nie pałam do niej jakąś miłością, ale nie uważam też, że jest to produkt beznadziejny, bo jak ktoś ma dużo czasu na takie klepanie się po twarzy silikonem, to mm, no myślę, że może być to jakieś tam udogodnienie, chociaż ja w życiu nie zamieniłabym tego, e, jakby gąbki na to, bo no zobaczcie, tu przy nosie na przykład nie jestem w stanie dojść do tego miejsca i będę musiała skorzystać z gąbki, więc marzy mi się to wszystko, jakby, zwłaszcza na tych nierównościach, gdzie nie mam równej, po-, równej powierzchni. O, nawet tutaj przy ustach nie jestem w stanie, zobaczcie, jak to wygląda, po prostu obleśnie. Masakra.
Nie. Wracam do gąbki. O, od razu lepiej. Nie, naprawdę, to jest moim zdaniem zbędny wydatek, jeżeli... Wafel, cicho. Jeżeli lubicie testować nowinki, to spoko. Jak nie macie na co wydać pieniędzy lepiej, to sobie to kupcie. Ale moim zdaniem zdecydowanie gąbka sprawdzi się lepiej. Powiem Wam tak, trochę przeraża mnie ten błysk na skórze, ale mimo wszystko ten podkład wygląda pięknie. Myślę, że będzie idealny właśnie dla tych z Was, które mają e, suchą cerę. Bo, bo no ja mam jednak cerę mieszaną i świecę się, po prostu się świecę. E, dobra, teraz nałożę sobie już korektor i skorzystam dzisiaj z tej palety do konturowania na mokro Anastazji i dzisiaj wyjątkowo nałożę ten jasny kolor, w sumie mieszankę wszystkich tych kolorów, pod oczy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. To jest mm, mocno kryjąca jakby konsystencja, duża pigmentacja, coś a la kamuflaż, więc zobaczymy, jak się to sprawdzi. Wiem, robię dziwne miny, jak nakładam ten korektor, ale żeby dojść właśnie we wszystkie miejsca dokładnie, to tak trzeba. Przyszła dzisiaj do mnie w paczce nowość od Zoevy i to jest właśnie też paleta do konturowania na mokro. Pokazać Wam? Pokażę. Zobaczcie, tak wygląda i tak to się prezentuje. Ale pokażę Wam ją w innym filmie. Czas na konturowanie już właściwe jakby ciemnym kolorem. I pędzelkiem nałożę sobie też w sumie mieszankę tych wszystkich brązów z tej palety. O. I teraz blenduję. To jest dosłownie kilka ruchów i macie wszystko pięknie rozblendowane. W przypadku tego kółka z Kobo niestety u mnie był ten problem, że robiły się po prostu łaty takie jasne i wyglądało to obleśnie. Żuchwę, ponieważ ja mam dość wyraźną tą, tą linię, to właśnie muszę sobie ją optycznie troszeczkę schować. Dążę do owalu, czyli według wszystkich najbardziej pożądanego kształtu twarzy. I puder, którego będę używała, to jest puder Sisley w kolorze Iris. Bardzo fajny, rozświetlający. To jest um, chyba trochę tańszy zamiennik tego pudru La Mer, który teraz tak jest bardzo mocno e, promowany w internecie. On jest taki delikatnie rozświetlający. Mm, jak gdzieś tam się w słońcu porusza człowiek, to, to widać, że on właśnie delikatnie iskrzy na skórze.
Ale nie jest to takie rażące, wręcz przeciwnie, moim zdaniem bardzo dobrze skórze robi. Zaczynam od nałożenia czarnej kredki na linię wodną, delikatnie zahaczając też o ten obszar taki między rzęsami. To jest kredka z Avonu, żelowa, czarna, bardzo ją lubię. Bardzo ładnie się e, rozciera, jest super mięciutka. Nie należy może do tych takich najtrwalszych, ale mm, jakby te wszystkie trwałe kredki mają to do siebie, że niestety ciężko, e, ciężko się je rozciera, więc jak to mówią, coś za coś. Teraz rozcieram sobie tą kredkę delikatnie między rzęsami pacynką, jakąś przypadkową z którejś paletki, bodajże Sleeka. Skoro już mam testować nowości, to przetestuję też ten cień z Makeup Addiction. Dostaniecie je na stronie mintishop, no i on jest tak prześliczny, jest tak żywy, tak soczysty, tak napigmentowany, że myślę, że walnę go sobie tutaj na dolną powiekę. A więc spryskuję sobie pędzelek, taki płaski. Teraz um, nabieram cień na ten zwilżony pędzel, strzepuję nadmiar i nakładam go na dolną tutaj powiekę. Fenomenalny. Zresztą w ogóle te cienie są naprawdę cudnie napigmentowane, mają świetne kolory. Robi robotę, słuchajcie, robi robotę. Wow. Trzeba go będzie zaraz jeszcze rozblendować. Teraz jeszcze trochę przeciągnę go tu ku górze. Mhm. Teraz mam ochotę zaśpiewać Mam tę moc, jak widzę ten fiolet, ale naprawdę jest przegenialny. Dobra, najpierw wyblenduję go na sucho samym pędzelkiem, bo on ma w sobie też trochę różu, więc wydaje mi się, że ten róż przy blendowaniu może się trochę właśnie uwolnić i fajnie to będzie wyglądało. No i się nie pomyliłam, jest w nim coś z różu. Teraz wezmę jeszcze taki ołówkowy pędzelek i delikatnie właśnie jeszcze tą czerń rozetrę przy tym fiolecie. Biorę sobie precyzyjniejszy pędzel niż taki puchatek. dwieście trzydzieści jeden zoeva. Nabieram na ten pędzel właśnie tą taką szaro-czerń, bo nie jest to taki typowy czarny kolor. I w zewnętrznym kąciku przy rzęsach dokładam sobie ten ciemny kolor. O, trochę się będzie sypało, ale to jakby można się było tego spodziewać. I pędzel do blendowania, którym nakładałam fiolet. Delikatnie rozcieramy.
Ok, już jest trochę ciemniej, trochę lepiej. Taki intensywny makijaż wygląda dość zabawnie, kiedy mam jeszcze nie, niewypełnione brwi, więc teraz też nowość marki Zoeva. E, I to jest właśnie precyzyjny taki ołówek do rysowania brwi. W kolorze, słuchajcie, nie wiem, chyba najjaśniejszy z tej kolekcji Amos, być może, chyba. E, I wypełniam sobie dolną linię najpierw. Minusem tych kredek jest to, że nie wystarczają na długo niestety. Bardzo żałuję, bo to jest moja ulubiona w sumie forma wypełniania brwi, najszybsza, e, precyzyjna też i, i chyba najlepiej się właśnie w niej czuję na długo. Tutaj jeszcze tą mm, zewnętrzną część, część to chyba uzupełnię sobie pomadą. I teraz właśnie zewnętrzna część. Chcę, żeby była bardziej nieco wyraźna niż ten początek, który jest dość jasny. Ok, przelecę jeszcze tylko brwi żelem. E, takim trochę jaśniejszym niż moje brwi. Ja ostatnio mocno rozjaśniłam włosy i właśnie stwierdzam, że te brwi wymagają też delikatnego rozjaśnienia. I to jest kolor Amos, czyli jakby kolor e, ten sam co kredka. I przejadę sobie właśnie po brwiach. Może się uda je trochę żelem rozjaśnić. Jak nie, to trudno. Może znacie jakieś fajne metody rozjaśnienia brwi, bo takich rozjaśniaczy do włosów chyba trochę się boję, że będę miała po prostu żółtko na brwiach. Więc chętnie, chętnie naprawdę przyjmę jakieś fajne sposoby, jeżeli już coś takiego robiłyście. Dobra. Mam żel, faktycznie troszeczkę jaśniej się zrobiło, także jest ok. Teraz maskara, której e, wcześniej nie próbowałam, to jest Rimmel Scandaleyes Reloaded. Nie mam pojęcia. Gruba szczotka. Mm, to jest maskara, słuchajcie, Extreme Volume ma, ma mi dać. Zobaczymy, czy to Extreme Volume da. Byłam do niej sceptycznie nastawiona, ale podoba mi się. Może nie jest to Extreme Volume, ale, ale wygląda naprawdę bardzo fajnie. Ok, musiałam, słuchajcie, niestety zrobić przerwę w nagrywaniu, ponieważ siadła mi bateria i musiałam ją trochę podładować. W międzyczasie przykleiłam moje ulubione rzęsy z AliExpress, niezawodne, bardzo przypominają Demi Wispies, kosztują dolara czterdzieści centów chyba za pięć par, więc jest to naprawdę świetna cena. I jak widzicie, narysowałam sobie też kreskę eyelinerem. Poza tym nic więcej nie robiłam. Wracamy i teraz skończę konturować twarz. Będę korzystała z tej ufajdanej palety z Anastazji. Z mieszanką tych dwóch kolorów. Konturuję sobie już teraz twarz na sucho.
Ok, teraz jeszcze trochę różu i to będzie nowość marki Benefit Galifornia. Bardzo ładny róż z taką złotą poświatą. Pachnie bardzo słodko, od razu w wakacje mi przychodzą na myśl. Eee, kolor, koralowy, bardzo bezpieczny kolor. Wydaje mi się, że naprawdę e, będzie pasował większości typom urody. Jeżeli zastanawiacie się nad różem, to myślę, że warto zajrzeć po se-, do Sephory, e, i sobie ten róż przetestować. On jest taki hmm, ni to pomarańczowy, ni to różowy, lecz w sam raz. Ładnie odświeża cerę. Tak wygląda się po prostu zdrowo. Dobra, jeszcze koniecznie muszę sobie tutaj, e, rozjaśnić tą strefę w wewnętrznym kąciku Makeup Addiction. I to będzie kolor Whisper. Tak, Whisper. Nałożę go sobie tu w wewnętrzne kąciki. A może jeszcze trochę tego z żółtego złota. To też jest cień z tej palety właśnie. No zobaczymy. Spoko. Taki dosłownie maciupeńki akcencik. Ale powiem Wam, że pigmentacja tych cieni jest niebywała. E, z Makeup Geek jakby one się wydają bardzo podobne, ale powiem Wam szczerze, że trzeba się namachać, żeby te cienie, em, jakby nałożyć. Natomiast tutaj nawet na sucho, zwykłym pędzlem, nie z syntetycznego włosia, można te cienie nakładać. Także no tutaj mają przewagę nad Makeup Geek, jeżeli o to chodzi, bo tamte cienie wyłącznie, e, syntetykami i mm, najlepiej na mokro, bo po prostu nie, nie można ich zbudować inaczej na oku. No dobra, i teraz na usta. Znowu wafel mi się wsunął w kadr, no ale to nic. Klips z Lovely, e, i kolor Natural Beauty. Powiem Wam, że z czasem przekonałam się do tych pomadek. Nie są one trwałe, ale za te pieniądze a, naprawdę można kupić i przetestować. Okej. Okej, może już włosy sobie rozepnę. Lwia grzywa powróciła. Done. Tak, słuchajcie, prezentuje się ostatecznie makijaż nowościami. W sumie nie przypuszczałam, że wyjdę dzisiaj z takim kolorowym okiem. E, miał to być neutralny, spokojny makijaż, ale no, jak to, e, spontanicznie często bywa, właśnie wychodzą różne dziwne rzeczy. E, I powiem Wam, że bardzo, bardzo, bardzo przekonałam się do tych cieni Makeup Addiction. To jest coś niesamowitego. E, ja je porównywałam sobie w głowie do tych cieni foliowych z Makeup Geek, ale absolutnie Te cienie wygrały z tego względu, że zdecydowanie lepiej się je nakłada, nie trzeba nakładać ich płaskim, syntetycznym pędzlem na mokro, e, nakładają się też idealnie na sucho takim em, pędzlem z naturalnego włosia i naprawdę wszystko się pięknie rozciera, więc to jest dla mnie bomba i chyba skuszę się właśnie na, na całą paletę. Robi ten kolor całą robotę, pięknie podkreśla kolor oczu. Naprawdę jestem zakochana. A co do palety, której dzisiaj używałam, paleta jest naprawdę genialna, pigmentacja tych cieni jest naprawdę spoko. Jedyny minus, jaki widzę na tą chwilę, jest taki, że te cienie się trochę jednak sypią e, i trzeba się nauczyć z nimi pracować. To kolejny świetny produkt marki Zoeva. Niestety ta paleta jest do dostania tylko i wyłącznie na ich stronie, czyli zoeva kropka de, e, ale powiem Wam, że z przesyłką wcale nie jest to jakiś straszny koszt i mimo wszystko jest to paleta, która jest tańsza niż te wszystkie drogie, luksusowe marki. Kredki do brwi też są super, nie zawodzą. Ja używam tej kredki już ponad dwa tygodnie i naprawdę zobaczcie, jeszcze jej trochę mam, więc pomimo, że one standardowo, tak jak wszystkie te ołówki, zużywają się szybko, to nie jest to aż tak szybko, że po prostu człowiek płacze. Te żele bardzo fajnie trzymają brwi w ryzach, więc jeżeli macie te włoski długie i takie niesforne, to wydaje mi się, że to może być sposób właśnie na ich ujarzmienie. Z tego, co się orientuję, to jest spory wybór, jeżeli chodzi o kolory tych żeli, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. No i bardzo pozytywnie zaskoczyła mnie też dzisiaj, słuchajcie, ta maskara. Do tej maskary byłam nastawiona na nie, bo jakoś tak maskary Rimmela mnie jakoś nigdy nie przekonywały. Natomiast ta to jest chyba najlepszy produkt tej marki, znaczy nie produkt, produkt do tuszowania rzęs, od może tak powiem, najlepszy tusz do rzęs marki Rimmel. I naprawdę przekonał mnie do siebie. Totalnie nie przekonała mnie natomiast ta e, dziwna silikonowa poduszka do nakładania podkładu. Niestety nie jest to e, najwygodniejsza i najszybsza forma aplikacji podkładu. Marzy się to wszystko, zostają smugi. Trzeba by się naprawdę solidnie namachać, żeby ten podkład wyglądał dobrze. Wracając jeszcze do podkładu, który też jest dość istotny, to ten podkład zdecydowanie polecam dziewczynom, które mają suchą skórę. Spróbujcie, poproście chociaż o, o nałożenie w perfumerii tego podkładu i zobaczcie, czy u Was się sprawdza, bo on tak ładnie rozświetla, że wydaje mi się, że właśnie do takiej skóry naturalnie pozbawionej blasku on będzie sprawdzał się idealnie. Dajcie mi koniecznie znać, który produkt zrobił na Was największe wrażenie. Jestem bardzo ciekawa, więc swoje typy zostawiajcie w komentarzach. Ja Wam dzisiaj dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że takie szaleństwo makijażowe, spontaniczne zresztą, e, podoba Wam się. Jeżeli Wam się podoba, to pamiętajcie, żeby kliknąć tą łapkę z palcem do góry i jeżeli nie subskrybujecie kanału, to koniecznie kliknąć ten przycisk. Ja dzisiaj dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Wiem, że ten film jest bardzo długi, ale mam nadzieję, że mimo wszystko spędziłyście ze mną miło czas. Trzymajcie się, kochane, i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!